Witam. Dziś pokażę różnicę w przenoszeniu zdjęć na samo drewno i na drewno pomalowane białą farbą. Zrobimy to za pomocą kleju wikolu, czyli w tradycyjny sposób. Zawsze zaczynamy od tego samego, czyli od najważniejszej części wybrania zdjęć odpowiednich do przenoszenia na drewno. Jeżeli przenosimy na samo drewno, czyli bez białego podkładu, czyli mamy kolor drewna jako dominujący, musimy pamiętać o tym, że nasze zdjęcie nie może zawierać zbyt wielu białych elementów. Ponieważ wydrukowane zdjęcie, niezależnie czy z naszej drukarki, czy tak jak tutaj jest to gotowy kalendarz, jest wydrukowane za pomocą farby drukarskiej, tuszu lub tonera, a taki wydruk nie zawiera koloru białego. Są wszystkie kolory, ale nie jest to kolor biały. Kolor biały to tylko kolor podkładu. Natomiast jeżeli robimy transfer zdjęcia na drewno, to podkładem będzie kolor drewno. Jeżeli ten kolor jest ciemny, jeżeli to jest ciemny kawałek drewna lub bardzo z wyraźnymi sękami, to pamiętajcie, że zdjęcie musi być bardzo wyraźne albo musimy zastosować biały podkład. Przenosząc zdjęcie na samo drewno, nie możemy wybrać zdjęcia, które jest w takich lekkich, pastelowych odcieniach, zawierających dużą ilość bieli, czyli zawierających bardzo małą ilość farby, ponieważ w momencie przenoszenia zdjęcia, czyli transferu, przenosimy tylko i wyłącznie farbę, która jest na naszym papierze. Aby przenieść tą farbę na drewno, smarujemy drewno lub papier, znaczy nasze zdjęcie, czyli to zdjęcie, dokładnie to miejsce, gdzie jest zdjęcie, smarujemy klejem. Ja to robię klejem wikolem i bardzo dobrze mi się sprawdza. Można użyć oczywiście takiego specjalnego kleju, który się nazywa medium do transferu, ale tak naprawdę jest to tylko wikol, tylko droższy po prostu. Najlepiej posmarować obie części, ale można posmarować tylko drewno i położyć zdjęcie. Oczywiście kładziemy zdjęciem do wewnątrz, czyli do naszego drewna. Po nałożeniu zdjęcia mocno przyciskamy, aby żadne banieczki powietrza nie zostały pomiędzy zdjęciem a klejem, ponieważ się nie przyklei zdjęcie i zostanie tam samo drewno.
Kiedy mamy już przyklejone zdjęcie, zostawiamy je na co najmniej 24 godziny. Ale tutaj bardzo ważne jest, żeby się nie śpieszyć. Można nawet zostawić na dłużej, ponieważ ten klej w zależności od powierzchni, rodzaju drewna, może schnąć troszeczkę dłużej. Kiedy zdjęcie jest dobrze przyklejone i klej dobrze wyschnięty, możemy zacząć zmywanie papieru. Tutaj uwaga, nie należy się z tym za bardzo śpieszyć, mój film jest troszkę przyspieszony, ale zmywamy bardzo powoli. Papier się zmywa, ściera, on musi najpierw dobrze namoknąć, ale staramy się nie zdrapywać tego papieru, tylko delikatnie palcem ściągać. Próbowałam to robić gąbeczkami albo jakimiś narzędziami, ale to nigdy nie wychodzi. Łatwo wtedy zedrzeć, mimo wszystko, że klej wikol się trzyma, ale mechanicznie nasze zdjęcie, naszą farbę można zetrzeć. Tak więc najlepiej ścierać powoli, warstwa po warstwie naszego papieru. Na koniec, kiedy zdjęcie jest już widoczne, mogą pozostać jeszcze drobinki papieru, które będą nam jakby zasłaniać troszeczkę to zdjęcie. Najlepszą metodą na to jest posmarowanie zdjęcia olejem. Wtedy papier stanie się niewidoczny, a olej dobrze konserwuje nasze drewno. Możemy też użyć werniksu lub lakieru, ale wydaje mi się, że wcześniej posmarowanie olejem daje dużo lepsze efekty. Przy drugiej metodzie naszego transferu zdjęć, przenoszenia zdjęć z białym podkładem, nie musimy tak dokładnie sprawdzać naszego zdjęcia i dobierać, dlatego że tutaj mamy podobnie jak w wydruku, gdzie jest biały papier, mamy biały podkład. W przeniesieniu naszego zdjęcia kolory powinny pozostać takie same jak na naszym zdjęciu wcześniej. Niestety nie będzie widać struktury drewna, no i samego drewna poprzez nasze zdjęcie, ono nie będzie przeświecać.
Do podkładu stosujemy farbę akrylową. Ważne, żeby to była farba, która się nie zmywa, więc nie musi być to farba akrylowa, może być każda inna farba, głównie żeby była to farba niezmywalna wodą. Wykonując biały podkład, musimy pamiętać, że farba z tego podkładu musi bardzo dobrze wniknąć w drewno i bardzo dokładnie wyschnąć, czyli co najmniej 12 lub 24 godziny, w zależności od tego, jaka to jest farba. W innym wypadku farba, rozpuszczając się, nieodwracalnie zabrudzi nasze zdjęcie. Resztę wykonujemy tak samo jak poprzednio, przyklejamy zdjęcie do naszego kawałka drewna. Jednak pamiętajcie, że nie jest to bezpośrednio namalowany obrazek na drewnie. Zawsze to drewno będzie troszeczkę wychodziło bokami, nie zawsze wszędzie będzie przyklejone dokładnie zdjęcie, ale na tym chyba polega fajny efekt przenoszenia zdjęcia na drewno. Transfer zdjęć jest jedną z bardzo prostych metod dekoracji. Jeżeli czasami tak się zdarza, że nam nie wychodzi, to zwykle jest to wina wydruku zdjęcia. Klej, jakim przyklejamy nasze zdjęcie, tak naprawdę nie ma znaczenia, byle byłby on mocny i wodoodporny. Może być to każdy klej typu wikol lub klej na przykład polimerowy. Możecie to zobaczyć na innych moich filmikach. Powierzchnia, na którą przyklejamy, tak naprawdę również nie ma znaczenia. Można przyklejać na drewno, na szkło, na kamień, na ceramikę, naprawdę dowolnie zupełnie, byleby klej na tym się trzymał. Po wyschnięciu dokładnym możemy je powoli zmywać. Papier naszego zdjęcia również nie ma znaczenia, bo go zmywamy. Jeżeli papier jest gruby, na przykład taki tekturkowy, no to po prostu zmywanie jest trudniejsze i więcej zajmuje czasu. Jeżeli papier jest cieniutki, to zmywamy go bardzo szybko.
Na koniec również smarujemy olejem, by pozbyć się drobinek papieru i możemy polakierować lub zawerniksować. Metodę transferu, czy z białym podkładem, czy bez podkładu, dobieramy w zależności od tego, jakie mamy zdjęcie i w zależności od tego, jaki efekt chcemy uzyskać. Mam nadzieję, że zachęciłam Was do pobawienia się transferem zdjęć i zapraszam na inne filmy, na których pokazuję jeszcze różne rodzaje transferu. Dziękuję bardzo i zapraszam do subskrybowania kanału.